Witam Was serdecznie. Nazywam się Tomasz Bebel, jestem właścicielem firmy Primocaffe. Dzisiaj, słuchajcie, yy, nagrywam z samochodu, więc będzie, będą szumy, będzie hałas i tak dalej, będzie byle jak, ale coś tam będzie. Nie mam czasu nagrywać filmów w tej chwili yy, tak o, z, z marszu, w sensie takim przy maszynach, bo te, no nie mam, no, dużo mam maszyn w tej chwili. No jak to ktoś dzwoni. Halo? Halo?
Halo?
Słucham.
Dzień dobry, czy ja dodzwoniłem się do Primocaffe?
Tak, słucham. W czym pomóc?
Proszę pana, mam pytanie takie, bo y, chciałem y, kupić y, ten uchwyt węż, y, wężyka gumowy do, do Jury.
Okej.
I pytanie mam takie, bo na waszej stronie tam jest podane, że, że one się nadają do tych, y, y, ten uchwyt do ekspresów E osiem, ale to do, dwudziestego, do dwa tysiące dwudziestego czy tam dwudziestego pierwszego. Czy na ten nowy dwa, E C też się nada?
Tak, też pasuje, tak samo, tam jest tylko inny uchwyt do J osiem, bo J osiem ma inną średnicę i tam jest inna, inna, inna jest jakby no, skład gumy do J osiem, a inny jest do E osiem. Z tym, że te uchwyty moje gumowe pasują tylko i wyłącznie do, do wężyków silikonowych, nie do wężyków w oplocie.
Aha. Czyli ten, ten, ten do E osiem, do dwadzieścia, dwadzieścia, E C tej wersji to, to może tak pasuje.
Ale pasuje jak najbardziej. Tak jest, będzie, będzie pasowało, może pan śmiało kupić, kosztuje trzydzieści trzy złote u mnie na sklepie.
Dobrze, to ja sobie wezmę i ewentualnie do tego sobie tabletki, tabletki czyszczące, tą du-, du-, większą wersję też wezmę, to będzie ten razem ewentualnie.
Nie ma sprawy, zapraszam, może pan kupić. Dziękuję za zakup.
Dobrze, dobrze, to ja sobie zaraz wysyłam.
Okej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Miłego dnia.
No i teraz tak. <clears throat> No widzicie, taki sobie dzień dzisiaj z życia, z życia Primocaffe. Dzisiaj jadę sobie już nie na, nie ekspresy. Jadę, no, w sprawie kserokopiarek. No bo część was wie, czy może nie, że zajmuję się jeszcze dzierżawą kserokopiarek. Jadę sobie w teren, lubię sobie jechać, bo mam coś dzisiaj kilkadziesiąt kilometrów dobrych do zrobienia. Więc y, będę sobie nagrywał, może dwa filmy nagram, zobaczę. I teraz tak, dzisiaj, tytuł dzisiejszego filmiku y, to jest y, co zmielą ekspresy do kawy, również Jury, a czego nie zmielą.
Do tego filmu jakby skłoniła mnie pani, która kupiła w Primocaffe u mnie ekspres Jurę E, to jest akurat E na osiem swojego czasu. Nie no, rok temu, czy tam półtora roku temu. I niestety wysiadł młynek. No więc, no co, okazało się, <coughs> że w młynku jest kamień. I pani jest oburzona, dlaczego no, zapłaciła tyle pieniążków za ekspres, cztery i pół tysiąca złotych i on tego kamienia nie zmielił. Słuchajcie, to czy kupicie ekspres do kawy, yy, nie wiem, za tysiąc złotych, czy za dziesięć tysięcy, to, to nie ma to znaczenia. Owszem, te żarna się so, między sobą różnią jakością, na przykład jak są żarna stalowe się różnią jakością, są różne te żarna. Jedne są tak zwane druciaki, jak ja to nazywam. Jeżeli był taki temat już w ogóle, no to, no to wybaczcie, no to, no to, no to, to, no to, no to, no to trudno, ale nagrywam ten film, ponieważ jest temat świeży, więc nagrywam. W związku z tą panią, która kupiła mi ekspres do kawy, pani jest niezadowolona. Nie rozumie, próbowałem tłumaczyć, ale nie, nie, nie chcę jakby zrozumieć tego, że ekspres do kawy nie jest przystosowany do mielenia kamieni. I tak naprawdę nie chodzi tylko o te kamienie, wiecie. No ja pani wytłumaczyłem to, że po prostu zwyczajnie, jeżeli wpadnie kamień, no to ekspres się zablokuje, tak? I, i na dwoje babka wróżyła. Może być tak, że za, wysiądzie zabezpieczenie tylko w tym młynku, tam jest taki bezpiecznik termiczny, nie? Jakby się wymienia i już, to czyści się żarna i okej, czasem żarna uszkodzone, ma już jakby już no niestety nie do usunięcia wadę jakąś tam, na górnym, na dolnym żar, żarnie. A czasem jest tak, że się potrafi ekspres młynek po prostu wysypać, jest do wymiany cały młynek. To o tym decyduje technik podczas montażu. Ja też zawsze oglądam te żarna, w jakim są stanie. Nawet jak go zrobię taki młynek, że on działa, to patrzę, w jaki sposób jest kawa mielona. Jeżeli potem, po takim uszkodzeniu kamienia jest y, młynek, no kiepsko mieli, to młynek jest do wymiany. I koniec, kropka, prawda? I, no i teraz decyzja klienta, bo to są, wiecie, to są wysokie koszty, no tysiąc złotych kosztuje młynek do Jury. To są, to, to jest dużo. Ja wiem, ale tak jest. I teraz tak, no i wytłumaczyłem tej pani, że po prostu no ten ekspres, ekspresy Jura nie są do mielenia kamieni. I, tu, I tutaj cena, no jakby nie ma tutaj nic do rzeczy ekspresu, wiecie, bo to, no nie wiem, to nie jest młyn jakiś, w którym coś tam się wrzuca kamienie i coś tam tłucze i coś tam mieli, prawda? To jest tylko młynek. Do czego dążę? Dążę do tego, abyście bardzo bacznie obserwowali kawę, bo, bo no jak temu zapobiec? Przede wszystkim ważne jest, co wsypujemy do tego młynka. Kawę, którą kupujecie, zwłaszcza, że kupujecie w supermarketach, albo kawę, jeżeli kupujecie w spalarni kawy, taką świeżo paloną, prawda? Warto sobie taką kawę po prostu przesiać, wiecie? Przesiać, bo Pozwoli wam to wyeliminować po prostu problemy z ekspresem. Właśnie z tym młynkiem. Tu mam temat, słuchajcie, yy, yy, no niedawno teraz. Kawa tak wyglądała, zobaczcie. Widzicie? Taki, taki ulep, taki, taka kuleczka ulepionych takich, o, widzicie, tak wygląda. To się po prostu trzyma, by to było sklejone. Jest to kawa smakowa. Ktoś kupił kawę smakową i to kakao, bo to jest takie słodkie, jakby gorzkawo słodkie kakao między tym, dodane do tego, do tej kawy, bo kawa, bo kawa ma smak czekolady. No ale w naturze kawa nie ma smaku czekolady, nie? Znaczy ma kakaowca, jeżeli ciągnie z korzenia, dobra, ma, ale ogólnie no tak naprawdę w Polsce najprościej i najtaniej jest klienta oszukać i sprzedać kawę o smaku czekoladowym. No takie duże sieciówki tak robią, obydwie, kurde. No nieważne, które sprzedają kawę. I, i to jest kawa smakowa. Oni ją mogą stosować w ekspresach kolbowych, ale automat tego nie znosi. Automaty nie lubią kaw smakowych. Dlatego, że to kakao tworzy się, czy tam, tam te olejki, które są obrabiane, ta kawa jest po prostu pod ciśnieniem dany smak. Wanilii, orzecha, co tam chcecie, jest ona obklejana, tak się lepi. I, i wtedy yy, tworzy się temperatura, słuchajcie, i, i to, i tak, i ten, to, co się wytwarza, nie, ten dodatek do tej kawy, nienaturalny dodatek tak naprawdę, powoduje, że kawa, że, że młynki w ekspresie do kawy się zalepiają. To znaczy zalepia się żarno górne, zalepia się żarno dolne i młynek kręci, ale nie podaje kawy, nie mieli, słuchajcie. Kanał dolotowy jest zalepiony na amen, zaklejony na amen. I bardzo szybko pokrywa zbiornika kawy robi się żółta. Potem możecie sprawdzić tak na dzień dobry, że kawa jest oszukana, kombinowana. No. I tu mam właśnie taką kawę. Klient wsypał. Młynek się zabił na amen, prawda? I on, on <laughs> kręcił, ale nie podawał, bo wszystko zalepione na amen. I to jest trochę pracy, wiecie, żeby no doprowadzić go do stanu używalności takiego. No nic mu się nie stało tak naprawdę temu młynkowi, ale niestety jak to jest, o, takie coś. Tylko się nie da, kurde. No, o, taki sobie kloc. Tylko to jest jeszcze pół biedy, bo młynek nie zepsuje wam się, tylko się zalepi i już. Mieli, kręci, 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 ale yy, nie podaje kawy. Finał jest taki, że i tak nie działa, nie? <laughs> Trzeba do serwisu go dać, chyba że jesteście biegli w tym i umiecie sami to zrobić. Kolejnym tematem to są patyki wszelkiego rodzaju. To jest taki patyczek, one są często, słuchajcie, w kolorze kawy, ponieważ, no wiecie, jest z tą kawą upalany jest ten patyk, on był kiedyś jasny, nie? Ale to jest taki. To jest też patyczek wyciągnięty yy, właśnie z młynka. Z młynka, tam tych kawałków było, bo, były, bo te patyki były w kawie. On tak wygląda, zobaczcie. Czyli te patyki są różne. Większe, mniejsze.
Yy, różne mają kształt te patyczki i tak, i, i, ale siedemdziesiąt procent patyków, tak jak ja zakładam, młynek potrafi przemielić. Potrafi. Sęk w tym, że jak wsypujecie taką byle jaką kawę, no to yy, młynek szybko szlak trafi. Jeżeli sypiecie takie patyki w kółko mu, o tym nawet nie wiecie, wsypujecie i dobra tam, nie? On to przemiela i później, później ekspres zrobił trzy tysiące kaw, cztery tysiące, to nie jest dużo, jest do wymiany, żarna. I wy mówicie, jak? Co to za ekspres? Do dupy, że, że, że trzeba wymienić, słuchajcie, żarna w młynku, prawda? Co to za marka, co to za tego? To się nie chodzi o Jurę, chodzi w ogóle o, o wszystkie marki ekspresów. To jest bardzo krzywdzące dla marek. Tych lepszych, tych gorszych. No ale jak wy wsypiecie coś takiego, no to jak on, ten młynek ma to mielić? Młynek ma mielić kawę suchą, suchą, niesmakową, nie mokrą i, i nie kawę surową. Jeżeli wsypiecie kawę surową, to młynek przemieli raz, dwa, trzy, cztery, tam góra pięć i się zabije. I jest to samo to z kawą smakową. Trzeba go wszystko czyścić, rozbierać, składać, żeby znowu działał, żeby podała wam kawę. I to samo się tyczy, jeżeli macie kawę wilgotną. Jeżeli macie kawę wilgotną, to też tak jest. Kawa wilgotna zapycha to wszystko, te żarna, które, no, no robi się taka szklanka na to, w cudzysłowie, takie błyszczące coś. I wtedy te, te żarna nie ma tych, tych pazurków, bo są zalepione, wiecie? No bo jest górne żarno i dolne żarno, nie? Przecież pan jedzie. No. E, dlatego też, jeżeli chodzi o młynki do kawy, żeby jak, jak, jak e, przedłużyć ich życie, przede wszystkim sobie, jeżeli chcecie, macie jakąś ulubioną kawę, bo macie jakieś ulubione kawy, których nie chcecie zmieniać, prawda? A nie jest to kawa smakowa, bo kawy smakowe rekomenduję nie stosować w ekspresach automatycznych. W ogóle. Nie i już. Zapycha się moduł zaparzania, to cały cyrk. Wystarczy, że raz ją użyjecie i on nawet jak ekspres działa, to on już tak nie, on już tak nie mieli, albo tak nie podaje kawy, tak szybko się kawa nie leje, tylko tak sobie siorbie. Nie mylić z kawą, z wodą miękką. Z zmiękczeniem, to jest jeszcze inny temat, ja ten temat mówiłem. To teraz mówię o samej kawie. Kawa, która jest kawą smakową albo mokrą, potrafi zapchać sito w module zaparzania, potrafi, potrafi zapchać młynek i kanał dolotowy. Kanał dolotowy to jest taka dziura, która jak młynek mieli sobie, nie? No to pcha tą kawę i ona sobie wpada do dziury i do modułu zaparzania, moduł zaparza, leci przez wylewkę i to pijecie. Tak to wygląda, nie? No, dlatego też przede wszystkim, jeżeli chcecie pić kawę, którą lubicie, no to yy, przesortujcie ją, prze, prze, prześledźcie ją na, na jakieś sitko, no macie, macie takie durszlaki, nie?
Gdzieś rozsypcie ją. To nie jest dużo pracy z tym, słuchajcie. Jak się ma taką, takie ożebrowanie, takie coś, wiecie, jakąś taką nieckę, że tylko tego fajnie rozsypać. Później chochlą, wiecie, wsypać do pojemnika. Są u mnie też takie pojemniki, mam. Mam takie próżniowe, szklane, mam też takie z pokrywkami fajne, możecie sobie na sklep Primocaffe kupić. I do tego później wsypcie sobie, zamknijcie i wiecie, że ta kawa jest dobra, że nie ma kamieni. Kamienia dzisiaj przy sobie nie mam, no bo kamień musi powędrować dla tej pani, bo, no bo, nie? I, i słuchajcie, to się zdarza bardzo często. Yy, w mojej ocenie jest coraz gorzej, a nie coraz lepiej. Ja nie wiem dlaczego. Przecież maszyny są coraz lepsze, a nie coraz gorsze. Te, te, te przesiewające, te sortujące, selektujące, one kosztują kupę pieniędzy, prawda, w tych palarniach. No, no, więc nie wiem, dlaczego są te kamienie. Czy, czy one są po prostu, z, z, często są, wiecie co to? Czy to są takie kamyczki z posadzki. Oderwane kamyczek, wiecie, taki, taki, takiego betonu z posadzki, bardzo często. No i wiecie, to raz przemieli go, potrafi czasem, wiecie, ale uszkadza te żarna. I później ten, to żarno ma już uszkodzenie, no już tak nie mieli jak trzeba i macie pretensje do tego, że no, co to, cztery tysiące i młynek nie działa. No bo no nie działa, no bo, no bo spaliście byle jaką kawę, słuchajcie. No, chciałbym, żebyście też do tego podeszli, wiecie, tak no, uczciwie, no, uderzcie się w pierś i, i sprawdźcie sobie tą kawę, czy wy dobrą kawę kupujecie, czy ta kawa jest nie z supermarketu. Kawa supermarketowe bardzo często mają kamienie niestety, bardzo często. Najrzadziej kamieni, albo jakiekolwiek ciała obce mają kawy takie, wiecie, z wyższej półki, albo kawy, no, z takich, z fabryk, z fabryk, które palą kawę w danym miejscu. Jak na przykład Lavazza pali u siebie, to ta kawa jest najlepsza. Na rynek włoski, no to ta kawa jest kawa najlepsza. Ale z innego, no to kawa, a kawa. To też, no, trzeba to zwrócić po prostu uwagę, wiecie, na tą kawę. Tak więc reasumując, młynki przemielą te, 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 te patyczki, yy, przemielą czasem nawet kawę smakową, kawę mokrą, ale albo się uszkodzą, albo się zalepią. Dlatego nie miejcie pretensji, pretensji do ekspresów, bo wydaliście na ekspres dziesięć tysięcy, możecie sobie kupić dziurę Z dziesięć za, nie wiem, za, za dwanaście tysięcy, możecie kupić nawet sobie, słuchajcie, ekspres do kawy jakiś tam, naprawdę nie wiadomo jakiej marki, już taki, wiecie, gastronomiczny duży, które mają te większe te żarna, takie szersze, płaskie, tam jest, one są trochę mniej narażone, ale też są. Też jak dacie mokrą kawę albo jakąś kawę smakową, zalepię to wszystko się na i nie będzie działało. Nie ma znaczenia, nawet jak będzie kosztowało sześćdziesiąt tysięcy złotych. Po to są te wszystkie, słuchajcie, zalecenia producenta. Kawa ma być sucha, ma być dobrze przechowywana, nie w lodówce. Ma, ma być, ziarna mają być, no, słuchajcie, generalnie, no, w miarę standardowe. Nie mogą być jakieś poklejone czymś.
Oglądnijcie sobie te ziarenka kawy, przesypcie sobie tą kawę i zobaczcie, że patyk jakiś, o, jest patyk, i sobie to wyciągniecie, nie? Jeżeli będziecie stosować dobrej klasy kawy, nie musi być ona bardzo droga, ale niech ona będzie oryginalna. Oryginalna, czyli no na przykład no ja sprzedaję takie kawy, które są z rynku włoskiego, ale to też hurtownie yy, kawowe. Najczęściej większość z nich też ceni sobie jakość swoją i kupuje te kawy drożej, producenta bezpośrednio, nie gdzieś tam, wiecie, w supermarkecie i później dalej odsprzedaje, bo, bo jest promocja w supermarkecie, jest kawa na supermarket, później sobie kupują taką kawę, całą stertę i sprzedają później, nie, jako wiecie. No to nie jest ta sama kawa. Taka kawa ma inną zupełnie cenę. W Lavazzie na przykład, żeby ona była oryginałem, no to musi pisać Made in Italy. Według mnie. Jest takie oznaczenie na dole I T pod spodem. Nic nie powinno po polsku pisać. W większości, ale nie we wszystkich. Bo na przykład w kawie Top Class pisze maczkiem po polsku. To też nie zawsze to jest wyznacznik. Ale się różnią te paczki. Teraz Lavazza, na przykład krema, zmieniła logo. W sensie logo tej krema aroma jest napisane taką inną czcionką, bo było bardzo dużo podrób. I, i w ten sposób producenci się ratują jakoś, wiecie, żeby wprowadzają inne też, no, litery na tym, nie? Inną czcionkę. Dlatego mm, bardzo was proszę, żeby uniknąć takiej sytuacji, jak ja mam teraz z panią, prawda? No, próbuję jej wytłumaczyć. Mówię to, proszę panią, no, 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 no jest zdjęcie zrobionego kamienia wbitego w żarnach, słuchajcie, jak byk pokazane, no. No wiecie, no, no i tyle, tak? No, no przecież technik, czy ja na przykład nie mam, słuchajcie, interesu w tym, że was oszukiwać, że na przykład, nie wiem, że tam to jest nie wasz ekspres, zrobię z innego ekspresu, ja jestem no to za stary, słuchajcie, no to, to nie znam te numery. Dając ekspres do serwisanta, do jakiegokolwiek serwisu, czy chcecie, czy nie, musicie mu zaufać. Tak samo musimy zaufać, nie wiem, w restauracji, w restauracji komuś, kucharzowi, czy nam kurde nie napluł w zupę, nie? No po prostu, nie? Także tak to, moja, moja rada. Przesortujcie sobie ziarenka kawy, zobaczcie, sprawdźcie sobie. W mojej kawie, w kawie Primocaffe Diamante, Negro i Classico. Yy, czy miałem kamień? Tak, raz miałem ciało obce w tym, w tym ekspresie. Na swój koszt musiałem to zrobić. Zdarzyło tak się raz w mojej kawie, raz, to było dwa lata temu chyba. Tak było. No ale to, to raz, tak? No zdarzyło się, widzicie, zobaczcie. Przy czym tak na końcu rozmowy Primocaffe Diamante mielimy, domielamy ją tak trzy czwarte w stronę mocniejszego, e, słabszego mielenia. E, Primocaffe Classico domielamy w miarę maksymalnie, bo to jest robusta. A kawę Negro, Primocaffe Negro no, domielamy na grubo, no najgrubiej jak się tylko da. No i moc to jest jeszcze inny temat. Classico ustawiamy moc jak chcemy, to zależy od nas. Negro ustawiamy na moc trzy czwarte większej mocy, a Diamante ustawiamy słabiej, środek lub, lub troszeczkę mniej. No, bo to często pytacie, jak tą kawę ustawić. Moją to świeżo paloną, prawda?
Więc y, o tym się nie mówi, o tych ciałach obcych, ale ich jest bardzo dużo w kawie. I te usterki ekspresów, to nie, nie jakieś, ja wiem, trzydzieści procent? Jest dużo. Co trzeci ekspres na dziesięć, bo może przesadziłem, nie. Co trzy ekspresy na, na czterdzieści. Masz gdzieś tam. Stawiam, że są te kamienie, nie? Tylko to jest ból, bo macie ekspres sprawny, nagle nie działa. No i co? No taki ekspres tyle pieniędzy kosztował i nie działa, prawda? No ale niestety, to jak z samochodem. Musicie zalać mu dobre paliwo, żeby to fajnie jechał ten samochód. No to tak po prostu jest. Musicie założyć dobre opony w samochodzie, żeby on po prostu się nie ślizgał na śliskim, prawda? Dobre zimówki, dobrej klasy. I to tyle, no. Kupując ekspres do kawy, mówię to za siebie, czyli ekspres kawy Jura, ekspres do kawy Jura. No one wymagają, proszę was, no dobrej jakości kawy, po prostu dobre, dobrej chemii oryginalnej, oryginalnych filtrów. Ja to w kółko mówię wam, prawda? Część z was się oburza, że ja nie będę, a nie będę. Będę sobie ten tam byle jaką kawę sypał, będę sobie dał od innej marki tabletki stosował. Wasza sprawa. Te filmy są po to, żeby pokazać wam moje zdanie, jakie jest, ale się z nimi musicie zgadzać, nie? To tak jak w polityce, jedni głosują na, na tą partię, inni na drugą. Mamy do tego prawo. Każdy ma prawo głosować na tą partię, którą sobie tam chce. O ile nikogo nie krzywdzi, no tak, swoim zachowaniem, prawda? To tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o młynki w ekspresach do kawy. Pozdrawiam Was. Z tej strony byłem ja, czyli Tomasz Bebel z Primocaffe. Hej!